Sparta TV. Telewizja Sparty Mierków.
Z nami jest zawodnik Sparty Mierków, Nazarii Poleniuk. Cześć, Nazarii.
Cześć, Artur.
Nazarii, no dzisiaj udaje się, no jakby nie patrzeć, bo znowu przegrywaliśmy niestety, zremisować chyba z jednym z kandydatów, bo zespołem, który w poprzednim sezonie zajął trzecie miejsce, kandydatów do awansu, z Orłem Konin Żagański 2-2. No i jak byś ocenił ten mecz?
No, od razu nie poszliśmy tak wysoko, tak jak trzeba było. Dlatego przez swoje błędy straciliśmy dwie bramki, ale jak wzięliśmy się za swoje, <clears throat> no i jednak wywalczyliśmy 2-2.
No właśnie, pokazaliście ten charakter, bo tak jak mówisz, goniliśmy ten wynik, był w pewnym momencie 1-2 i no po twoim, dobrze mówię, po twoim wyrzucie no, Michał zdobywa bramkę na 2-2, czyli taki pośrednio masz wpływ na ten wynik.
Tak. Mhm.
Czyli takim małym bohaterem też dzisiaj możesz być.
No, można tak powiedzieć. Pierwszą bramkę to mi się udało.
No właśnie, przypomnijmy też, zapomniałem, zdobyłeś pierwszą bramkę.
Udało mi się, bo tylko dorzuciłem do bramki przez piękne podanie Andrzejka Żuczka, a drugą, no to mam to, co mam, wyrzuciłem do grali, no i mamy 2-2.
Czyli co, cieszymy się dzisiaj z tego wyniku i optymistycznie udajemy się już za tydzień na kolejny mecz do Brodów.
Oczywiście. Oczywiście, a jak?
Czyli co, zapraszamy oczywiście kibiców
Zapraszamy kibiców na mecz w
w sobotę.
sobotę.
Tak jest, najbliższa sobota. Sparta Mierków, Zjednoczeni Brody, oczywiście w Brodach. Tam się widzimy.
Tak jest. Oczywiście, zapraszamy.
Dobra, dzięki.